And then you decide whether you're going for men's or women's, and you go for that. So that's why.
No i co siedzisz przed telewizorem? Rusz się, człowieku! Wyjdź trochę na dwór! Więc nagrywanie filmików nie jest proste, ale mówić do kamery w publicznym miejscu to jest dopiero zadanie. Londyn jest jednym z najfajniejszych miejsc na świecie, tak pozwolę sobie stwierdzić. I myślę, że jest to jedno z najfajniejszych miejsc na świecie, żeby zacząć nagrywać jakieś filmiki, jakkolwiek by to nazwał. Mateusz, postanowiłem, że trzeba zacząć coś robić z naszym wideofilmowaniem, dlatego postanowiłem po prostu zwyczajnie zacząć. I zapraszam Cię do współpracy. Róbmy coś wspólnie, popełniajmy błędy, uczmy się na własnych błędach, krytykujmy się nawzajem i myślę, że będzie z tego coś bardzo fajnego. Tym bardziej, że przygotowuję się do wyjazdu do New Yorka, a chcę tam nagrać coś naprawdę fajnego, zajebistego. Więc Mateusz, ten filmik jest dla Ciebie.
Więc temat dzisiejszego odcinka to zacznijmy coś robić, popełniajmy błędy, ale róbmy coś. No teraz na przykład zastanawiam się, czy w ogóle głos mi się nagrał w tamtych filmikach. Zaraz wszystko powiem, czy się nagrał, czy się nie nagrał. O, widzisz, teraz na przykład patrzę, jak nagrywać i jak zmieniać ustawienia. Czy jest za duży zoom, czy jest za mały zoom, czy można odzoomić trochę? Można, zobacz. I można w trakcie nagrywania też zrobić jaśniej, ciemniej. To są wszystko małe takie rzeczy, sprawy, które właśnie chcę odkrywać i chcę robić i chcę się nie wstydzić tego, że jestem między ludźmi. Albo że na przykład gadam głupoty. Zobacz, jaki klimat. No dobra, teraz może nie ma tutaj nikogo, ale jeszcze przed chwilą byli. I to nie jest ściema. Więc Mateusz, róbmy coś, nagrywajmy filmiki, wysyłajmy je sobie nawzajem. I tyle, no. I tyle. No to nara, buźka.